Witam, pokażę Wam dzisiaj Lalaloopsy Minis serii Style 'n' Swap. To takie zestawy, dzięki którym można zrobić 16 stylizacji tej malutkiej kolekcjonerskiej laleczki, a zapakowana jest w taką zgrabną torebkę. Bardzo, bardzo ładnie wygląda, piękny prezent. No i słuchajcie, te Lalaloopsy Minis, jak wszystkie Lalaloopsy, powstały z fragmentów materiałów najróżniejszych. Okruszka, tu mam mitenkę, kleksonkę i fistaszkę. I ten materiał nadaje charakter danej lalce i na przykład mitenka, która powstała z fragmentu chyba czapki Eskimosa, bardzo lubi ciepłe kakao, bitwy na śnieżki i ogrzewanie się przy ciepłym kominku, tak? Czyli dużo tych wspomnień. A jej ulubioną zabawką jest miś polarny, zresztą taki strój jest w środku. Te malutkie kolekcjonerskie lalki można w dowolny sposób ubierać. No i zaraz Wam pokażę, bo odpakowywanie to jest to, co tygrysy lubią najbardziej. No, od czego tu zacząć? Czy od mitenki, czy od okruszki? No może zacznę od mitenki, jak już tak zaczęłam o niej opowiadać, bo ta słodka lala tutaj w tym komplecie, no wyobrażacie sobie 16 stylizacji, czyli macie dzień przepełniony fantastyczną zabawą. Już czekajcie, otwieram. O, tada, to w ogóle tył opakowania jest takim wnętrzem bardzo przytulnej chatki, która jest zrobiona ze ściegu, tak jak ze sweterka. Tu jest pewnie portret jej ulubionego polarnego misia. Szaliki, no i chyba takich z kulek śnieżnych zrobione nawet drzwi, nawet gałka do drzwi. No dobra, a to tyle słowem wstępu, ale zobaczmy, jak tam się prezentuje nasza malutka Lala. Tak wygląda Lala. Tu są wszystkie jej stroje i zobaczcie, dwie pary bucików, które już tutaj wyjmuję. Ale maleństwa. Proszę bardzo, to jest jedna para bucików, druga, o to łyżwy są nawet, ale super. Są łyżwy, jest torebeczka. Ops. Czekajcie, opa, o, taki kuferek słodki. A tu mam taki strój domowy, chyba cieplutki, taka troszkę piżamka, która ma nawet nadrukowane takie płatki śniegu. No pewnie będzie ciepło, jeżeli jest w zimowym klimacie. Tu mam taką czapkę polarnego misia od razu z włosami, więc oczywiście te rzeczy między lalkami możecie wymieniać i jakby dzięki temu lale będą miały, mogą sobie pożyczyć sukienki, w sumie się przyjaźnią.
O, zobaczcie, tutaj jedna sukienka, druga sukienka. Proszę, trzecia sukienka, o. No i nasza lala, mitenka, pani pozwoli. Ops. Zdejmę jej tutaj gumkę i zobaczcie, jest takim maluszkiem. O, zdejmę jeszcze tylko tą gumkę, żeby nie przecinać. Bardzo delikatnym maluszkiem. O, tutaj z kręcącą się głową, kręcącymi się rączkami. No i co jej tutaj włożyć? Chyba zrobię z niej takiego misia polarnego. O, zobaczcie, mogę włożyć jej taką czapę. O, wyprostować. Łatwo się wkłada, łatwo się zdejmuje. Włożę jej sukienkę, którą zakłada się w ten sposób, też bardzo łatwo. Ona od razu układa się w piękną taką stylizację. Pani pozwoli rączkę, jedna, druga. O, czu, czu, czu. Ojej, zobaczcie, jaki słodziak jeszcze tutaj muszę poprawić trochę, ale myślę, że Wam to też wyjdzie bez problemów. No i mamy cały komplet. Tak wygląda nasza droga Lala. No i co? No ja otworzę Wam może jeszcze okruszkę. Okruszka, słuchajcie, powstała z fartucha kucharki. No i co najbardziej lubi? Ciasteczka. Wcale to się nie dziwię. Myślę, że wiele osób może powiedzieć to samo. Zobaczcie, sam pokój. A, jeszcze ważne, że jej ulubionym zwierzątkiem jest myszka. Tu jest ta myszka, tu jest pokój. Zobaczcie, zrobiony z jakichś ciasteczek. Drzwi z lizaków. Ojej, tutaj zupełnie też ciasteczek, nawet obrazek wisi. No bardzo mniamuśny, bardzo mniamuśny pokój. No i zobaczymy, jak wygląda okruszka. Ojojo, no zacznę od butów. Okruszka ma jedne buty takie wysokie, różowe. One są bardzo delikatne, nie chcą tak grzecznie stanąć. O, a nawet się udało. Drugie takie piękne pantofelki, czarne, lakierki, od razu ze skarpetką, słodziaki. O, proszę. Torebka taka lizakowa, słodka. No i tak, jedna sukienka, umówmy się, wygląda jak tort. Całościowy. Druga sukienka też jak jakiś tort na górze polany czekoladą. No trzecia też jest słodkościowa. O. No i włosy takie piękne, serpentynowe, różowe. Kolejna fryzura z dwoma kucykami, z kręcącymi włosami. A tutaj to chyba ciasteczkowa sukienka. O, piękna. No i nasza okruszka pełnej okazałości. Już jej zdejmuję gumkę. Równie delikatna. I co, którą sukienkę mam nałożyć? <laughs> Chyba tą z tortem włożę. Czekajcie, muszę ją odplątać z tej gumki. Oczywiście to też można przeciąć, ale ja już tutaj się poradzę sobie. O, proszę.
No dobra, tą jak tort piękną włożę. Znowu łatwiutko się otwiera. Ta główka jest taka gładka właśnie, żeby z łatwością te fryzury można było robić. Och, ale zobaczcie, jak od razu się pięknie, pięknie trzyma to na naszej lali. No i co? A ja lubię dwa kucyki, proszę. Zapraszam Panią. O. No i tak wygląda nasza, o, kłania się <laughs> pięknie. Tak wygląda nasza okruszka. Oczywiście możecie z łatwością zmienić, może buty jeszcze włożę. O, to może eleganckie, a może takie sportowe. O, buty też się bardzo łatwo wkłada, zobaczcie nawet. O, tak plum, wsówki takie, bo one z tyłu są przecięte i z łatwością można ten bucik, Pani pozwoli, drugą nóżkę, madam. Op, o, z drugiej strony można taki bucik założyć. Ślicznie wygląda, ładnie sobie usiądzie tutaj ze swoją przyjaciółką. Proszę bardzo. No i tych, którą lalę wybierzecie, no ciekawa jestem bardzo, co tam Wam się spodoba. O, ta sukienka ładnie się układa, pozwala, żeby lala pięknie siedziała. Tu jest jeszcze kleksonka, kleksolinka, przepraszam, i kleksolinka powstała z fartucha malarskiego, więc ona najbardziej lubi przeróżne malarskie rzeczy, lubi kolor biały. Tu mamy jej różne stylizacje, buciki i fryzury, też 16 stylizacji. I jest jeszcze fistaszka, która powstała z fragmentu stroju cyrkowego i ma nawet taki kapelusik cyrkowy, różne, różne elementy, strój takiego zwierzaczka słodkiego z ogonkiem i sukienki takie bardzo kolorowe, cyrkowe. Super, jeżeli Wy i Wasze koleżanki takie lale będziecie miały, bo możecie się wymieniać tymi strojami, butami, jak to dobre przyjaciółki, a zabawy jest masa, z łatwością się nawet takie kombinezony z łatwością się wkłada. No ważne, żeby tego wszystkiego nie pogubić, trzymać w jednym miejscu, a wszystkie przyjaciółki niech siedzą blisko siebie i wymieniają się różnymi ważnymi informacjami dla siebie. Dobrej zabawy życzę, dzięki, hej!